To zdanie Jezusa, że nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę położyć, jest też zdaniem opisującym Jego doświadczenie życia w celibacie. I to też jest zdanie, które warto sobie postawić przed oczy. Jezus jest celibatariuszem, to znaczy właśnie nie, nie ma domu, to nie znaczy, że nie ma czterech ścian i dachu i nie ma łóżka, w którym by się mógł położyć, tylko że nie ma tej najbliższej na świecie osoby, na której ramieniu czy na której piersi mógłby położyć swoją głowę. W tym sensie nie ma domu. Dom to nie są ściany i strych. Dom to są ludzie, najbliżsi. Dobrze o tym wiemy, wszyscy wiemy o tym. Nie? Przy całej takiej ostrości widzenia nie, celibat jest wyborem pozytywnym. Znaczy jest otwarciem się na doświadczenie miłości, ale miłości, która jest dla każdego. Dla każdego. Więc tak, wszystkie te zmiany, jakich w życiu doświadczamy, one są też takim skrutinium przy naszym celibacie. Zawsze. Zawsze. Nie? Jest wielkim nieszczęściem, nie wiem, gdybym wszedł w życiu w relację, która mi nie pozwala się przenieść, która przestaje, która sprawia, że ja przestaję być dyspozycyjny wobec Jezusa, nie? Bo jest relacja, która mnie zatrzymuje, a to jest wbrew celibatowi.